Babcia, babuszka, baba, ona nic nie syszy. Tyś była mi piastunką, tyś opiekunką. Ostałam sama na tym łez padole. Weź mię za sobą do Welesa. Łzy niczym grochy padły ciężko na żalnik, rosząc jałową ziemię. Słów wypowiedzianych w złą godzinę cofnąć niepodobna. Śmierć często mąci res, przesłania ją Sobek, demon miłości własnej. W końcu też o zmarłym źle nie wolno rzec ni słowa. Dziewczę płacząc, rączęta załamywało, nie bacząc, że syn słoneczny zakończył już swą wędrówkę, a oko Horsa leniwie wychynęło zza chmury. Ni jeden też nie baczył równie na to, że skromny kurhanek starej piastunki jął wyglądać niepokojno i niechlujnie, niczem sadyba rudego liszki nękającego okoliczne kurki, a nie statecznego, porządkowego jaźwieca, tak jak go ostawiono. Wokół kości, kosteczki rozniesione, szmatki jakoweś. Bielmo żalu przesłoniło i niebogiej oczy, a serce żałoba zasnuła pogrzebowym kirem. Babuszka? Coś zaszemrało w zaroślach. Zza wierzby równie łkającej wychynęła postać, blada coby wosk. Trupi odór zawładnął nozdrami dziewki, choć nie umysłem. Babuszko, dziwnaś jaka, wystrachałaś mię, ale przyszłaś, Bogom dzięki. Jużem cię opłakała, acz nie dano mi iść za tobą. Z drobiazgiem ostać kazano. Widziadło zamknęło ramię chowanki w żelaznym uścisku. Boli, boli! Lodowaty pocałunek spoczął na rumianym liczku. W kąciku oka mignęły białe niczym śnieg prosińcowe kły, a pazury bruździły bladą skórę. Z oczu bielmo straty opadło, jęły snuć się strachem. Nie, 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 już nie chcę, nie, ja zostanę! Kukła ciągnęła w stronę mogiły jak koń znający drogę do doma.
Do doma. Cicho, cichutko. Krzyki ostygną, jako i trupek.